Daliśmy im coś tam w łapę i nas puścili do okienek. W kolejnym okienku musieliśmy dać w łapę w następnym, summa summarum daliśmy jakieś 150 euro. Witajcie, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak poszło nam przejście graniczne pomiędzy Togo a Beninem. Pokażę Wam piękne wybrzeże Beninu oraz kontrasty, jakie są w tym cudownym turystycznym państwie.
Pain inside, don't wanna feel
Zapoznam Was z naszym nowym koleżką muzykiem o imieniu Hedson.
So I pour up inside my cup and I just sip till I can't feel it.
Serdecznie zapraszam na nowy odcinek.
Ooh. I know it won't solve my problem, but I know it makes a difference. One more sip and I'ma fix it. Out my body when I'm tempted. I told her one more, she and me say you quit or she dipping.
Yeah. I don't want pain no more. I don't want no more pain. I ain't gonna see no way. Look at that with no pain.
See the rain coming down, but it is not purple.
<laughs> Dzień dobry, drodzy widzowie, chciałbym Was przywitać z 15 państwa po naszej drodze, z Beninu. Au! Zobaczcie, jak dzisiaj spaliśmy, pierwsza noc była gruba. Przygarnęła nas mama pod sklepem. Józio to jeszcze śpi, jak zwykle. <laughs> No i spaliśmy tak. Niesamowici ludzie, niesamowite miejsce. Jesteśmy gdzieś na wsi, dosłownie z 5 km za granicą. Zapraszam na nową serię z Beninu.
Tak z Beninu wstajemy, zwiedzamy.
Ha. Pokażę Wam, gdzie się zatrzymaliśmy. Generalnie rzecz biorąc, jesteśmy w kurorcie, proszę Państwa. Wynajęliśmy sobie pole kempingowe, które nie jest wcale tanie. Kosztuje 7 euro na osobę. Więc sporo jak na nas. Jest tu niesamowicie pięknie, magicznie i zaczarowanie. Już Wam wszystko po kolei pokazuję. Na pewno chcecie wiedzieć, jak nasze przejście graniczne, o tym za chwileczkę. Najpierw chciałbym Wam pokazać to piękne miejsce. Dzisiaj już Kuba sobie pływał w oceanie. Ma troszkę inny kolor, jest coraz ładniejszy, więc fajnie, fajnie. Czekajcie, pójdziemy na taras. <laughs> Haha. Generalnie tutaj cała ta area wygląda niczym ogród botaniczny. Mamy świetne jedzenie. Wczoraj na przykład jedliśmy zupkę pomidorową zblendowaną, która była tak pyszna, że nie macie pojęcia. Pracuje tutaj ze 30 ludzi. Wszyscy pracują na stażu za darmo. Pytaliśmy się szefa całego tego obiektu, więc ma pracowników za darmo. Pracują przez 3 miesiące, potem mają papier i mogą pracować już normalnie. Jakoś tak w ten deseń to wygląda. Tutaj mój tarasik, <laughs> haha.
I mój przepiękny basen i Zatoka Gwinejska, dokładnie tam. O tej zatoce będę wam gadał chyba teraz co film, ponieważ naprawdę się na nią jaram. Zwróćcie uwagę, jak długa sieć rybacka. Ona ma z pół kilometra, jak nie więcej. To jest jedna sieć. Niesamowite, co? Dobra, idziemy dalej zwiedzać ten obiekt. Jest tu masa turystów, w sumie więcej białych niż tych drugich. Wyobraźcie sobie, że jest jeden Polak z czterema Polkami. Jest też druga para Polaków, także mamy z kim porozmawiać po polsku, naprawdę się na to cieszymy. Może wam nawet jedną grupę przedstawię.
Energy's here, you're not ready for the wham. Energy's raw, I've never been glam. Energy sure like bars will land like a missile straight to the plan. Energy's more than everything, man. Energy's mad, don't mess with the ram. Certain things in life gotta overstand. That's disappointing, don't do this, man. With your energy, yeah, can't do this, man. Energy's here like a sizzling pan. Four meetings already is urgent, fam. If the energy's right, we can do this, man. If the energy's right, we can do
Pójdziemy teraz do restauracji, pokażę wam, jaka fajna restauracja. Tutaj deski surfingowe, czy tam jakieś. Może mes. No, Francuz, to był Francuz. <laughs> Co, podoba wam się? Jak dla mnie bajka. Tutaj mamy restaurację, spójrzcie. A tutaj domki, w których mieszkają ludzie. Nie wiem, ile kosztuje taki domek, ale zapytamy się naszych polskich koleżanek. One na pewno wiedzą, no bo musiały zapłacić za to, tak? Więc tak, jesteśmy na wakacjach, można tak śmiało powiedzieć. Zobaczcie, tutaj taki fajny pomysł. Szachy, warcaby, szachy. Tu mamy basenik. Czekajcie, pójdziemy na basen jeszcze. Oczywiście ja w tym basenie ani razu nie pływałem, w dupie mam ten basen, ponieważ tam jest mój basen. Więc tak, tak wygląda basenik. Hola. How are you today? Fine?
Joe, ça va?
Hey, ça va, monsieur.
Ouais?
Merci beaucoup. Dobra, poczekajcie, kończę. Wszyscy nas tu znają i zaczepiają. He?
Dziękuję.
Dziękuję, zobaczcie, jaka fajna pani.
Dziękuję.
<laughs>
A.
Vas-y, faut qu'ils mettent dans leur chambre.
No i tak jak widzicie, wszyscy nas kochają, ponieważ wszyscy wiedzą, skąd tu przyjechaliśmy, co robimy, dokąd jedziemy. Także to jest nasza tak wielka karta przetargowa na wszystko, że nie macie pojęcia. Idziemy dalej.
Normalnie są tu ogrodnicy, kucharze w uniformach kucharskich, kelnerzy, kelnerki też w uniformach, także naprawdę może nie jakoś super na bogato, ale jest okej. Jest jeszcze jeden myk. Ten Polak ma czarnoskórą żonę, sporo młodszą oczywiście i dzieciaczka. I wyobraźcie sobie, że ta jego żona z tym dzieckiem mieszkają u mnie w moim rodzinnym mieście w Płocku, co jest... Świat jest tak mały, że tego się czasami nie da opisać. I ten jej mąż też pochodzi z Płocka, wywodzi się z Płocka, także...
I don't miss, I don't play none, I don't diss, I don't say none. I go swish, that's an A1. I steak with no A1. Tell the chef I said thanks, tell the tell I'm in the bank. Tell my mom I'm living good, tell my kids don't stress a thing. I go back to back on the drops, drop a lot, and she pack the bag, she shop till we drop. I just wake up, I don't say nothing. I'm on go, go, I don't stay long. I've been up now, that's a
A więc na pewno byście chcieli wiedzieć, jak wyglądało nasze przejście graniczne pomiędzy Togo a Beninem. Słuchajcie, jakieś 50 metrów od okienek wyłoniło się wojsko, zatrzymali nas, sprawdzili paszporty. Oczywiście zobaczyli, że jesteśmy 2 dni w plecy. Zadzwonili prawdopodobnie tam do tego okienka o coś zapytać. Daliśmy im coś tam w łapę i nas puścili do okienek. W kolejnym okienku musieliśmy dać w łapę, w następnym summa summarum daliśmy jakieś 150 euro. Ale na szczęście nas przepuścili, także jesteśmy w Beninie. Co jeszcze? Mieliśmy jeszcze problem z wizą do Beninu, słuchajcie. Okazało się, że nie można było tej wizy kupić na granicy. Że można ją kupić tylko online, że niby czeka się 5 dni, tak nam powiedzieli. Daliśmy znowu w łapę. <laughs> Użyczyli nam swojego internetu, ponieważ my nie mieliśmy internetu i przez stronę government wypełniliśmy wnioski. Za 3 sekundy mieliśmy dosłownie po wypełnieniu wniosków gotowe wizy. Także tak to wyglądało. Jesteśmy w Beninie. Au! Zrobiłem się głodny, więc poszedłem sobie na śniadanko. Słuchajcie, jestem w restauracji hotelu obok. Dlaczego? <laughs> Ponieważ tu jest o wiele taniej, jeśli chodzi o jedzenie, także siłą rzeczy trzeba oszczędzać. Takie jajeczko kosztuje 2000 franków, 2000 franków to jakieś 3 euro. Jajeczko to jest omlet jakiś. Zobaczymy, wygląda nawet apetycznie. Generalnie jedliśmy tutaj dużo potraw i są nie za dobre. Ale tak jak mówiłem, są 3, 4, nawet 5 razy tańsze niż u nas w hotelu, także musimy jeść tutaj. Dobra, słuchajcie, wszystko co dobre szybko się kończy. Jak sami widzicie, jesteśmy już spakowani. Tutaj Józio, przywitaj się. Zapraszam na Józia kanał, oglądajcie go. Kanał, jaką nosi nazwę?
Wilczy rower.
Więc zapraszamy na Wilczy Rower.
Wyobraźcie sobie, że jedziemy do naszego ziomka Hudsona, ponieważ u niego najzwyczajniej w hamaczkach na podwórku będziemy spali za darmo. Nie będziemy musieli płacić, tak jak tutaj po 7 euro czy 7,50 nawet za osobę, za noc, za kemping. Także spadamy stąd. Żeby nie było, powiedz coś po polsku, bo mogą nie wierzyć.
Cześć, pozdrawiamy z Beninu!
Haha, pozdrawiamy z Beninu, właśnie łapiemy stopa dla naszych nowych, starych znajomych.
Widziałam was, jak wyjeżdżacie na rowerkach.
No jedziemy dalej w stronę Nigerii. No dobra, no i co, ruszyliśmy dalej w świat. <laughs> Czekajcie, samochód, moi mili widzowie. Jak widzicie, przed chwilą spotkaliśmy naszych polskich przyjaciół. Pojechali na granicę do Togo. Chyba z Togo mają samolot do Polski. Do Polski, no nie do Polski, bo to jest kilka samolotów. Jednym samolotem nie da się do Polski dolecieć. Co mogę wam powiedzieć o Beninie? Znowu te kontrasty, albo straszna bieda, spójrzcie tu. Naprawdę bieda aż piszczy, albo po drugiej stronie wybrzeża same hotele, kurorty, białasy i tak dalej. Także te kontrasty są straszne. 20 km przed nami jest miasteczko Kome i tam bardzo widać tą bidę. My już tam byliśmy, naprawialiśmy mój telefon, bo wyobraźcie sobie, że potłukł mi się wyświetlacz. Musieliśmy wydać 60 euro na wyświetlacz, na wymianę wyświetlacza, ale na szczęście to zrobiliśmy. Telefon jest dla mnie ważniejszy niż paszport nawet, chociażby jest... Fuck, jest najważniejszy, proszę Państwa, ponieważ mam kontakt z rodziną, mam kontakt z Wami. Mogę robić filmy, więc mogę pracować, tak? Także telefon jest na dzień dzisiejszy najważniejszą rzeczą, jaką mam. Na czym to ja skończyłem? Więc dzisiaj do tego miasteczka Kome nie pojedziemy, ponieważ Hudson mieszka trochę bliżej. Ale jutro, pojutrze czy tam po pojutrze pokażę Wam to miasteczko. Naprawdę na każdym kroku widać tam straszną biedę. To jest straszne.
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings. They thought I lost to stepping. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping. Put on for the whole city. Yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping.
Dotarliśmy do Hudsona. This is Hudson, my brother. Hudson is a rapper.
Hello, how are you?
We speak about it.
Yeah, I'm Polyboy First Music Body. Me, it's Edson, musician. <laughs>
Yeah, big musician. I pokażę wam, gdzie dzisiaj będziemy spali. Tu jest Hudsona podwórko, że tak powiem. Mieszka tu na pewno nie sam, tylko wynajmuje. Tu już widzę jego bębenki. Naprawdę jest świetnym muzykiem. Będziemy spać tu na hamakach. Tylko trzeba je rozwiesić. I zobaczcie tu. Idziemy do płota.
Co prawda jest masa śmieci na początku, w pierwszej linii, ale dalej jest mój Atlantyk i Zatoka Gwinejska. Dokładnie tutaj. Tam jest ciekawa wioska. Wioska też zagroda, taka bardzo biedna. Przed chwilą kobieta szła normalnie z piersiami na wierzchu, że tak powiem. Więc myślę, że tam pójdziemy, albo dzisiaj, albo jutro. Może z Hudsonem, żeby mnie nie zadzidowali. Ale pójdziemy i nagramy tą największą biedę, bo tam już naprawdę ta bieda jest... Zresztą sami widzieliście. Także tak, dzisiaj śpimy u Hudsona. Dobra, słuchajcie, jesteśmy u Hudsona na tarasie. Jemy sobie. Przed chwilą kupiliśmy miski, żeby mieć w czym jeść, ponieważ jedzonko dostaliśmy oczywiście w torebce. Jest jakieś tradycyjne jedzenie benijskie. Józio w kanale wam powie, jakie to jedzenie. A zobaczcie, jaki mamy tarasik. <laughs> Haha, tam jest Zatoka Gwinejska, tak będę wam to powtarzał 100 tysięcy razy. A nasz biedny Hudson niestety żyje tak, jak żyje. Płaci za to mieszkanie. Ile on za to płaci? 30 euro? Czekaj, 20... 30 euro. Jakieś 30 euro, czyli powiedzmy 135 polskich złotych. Jak na niego to jest bardzo dużo. To jest straszne. Takie klimaty, kochani. Tutaj Hudson z jointem w gębie. <laughs> Powiedziałem wam, że nasz nowy ziomek Hudson, Hudson, naprawdę nie wiem, jak to wymawiać, nieważne. Mieszka biednie, słuchajcie, on wcale tak biednie nie mieszka. Zobaczcie jego sąsiadów, którzy mieszkają, nie wiem, jak to nazwać, w szałasach. Dosłownie w szałasach, ale z prądem, bo kable dochodzą do tych szałasów, więc to jest dopiero bieda. Zobaczcie. Mieszkajcie, zajrzymy tu przez zagrodę. A co? <laughs> Kuba nie zajrzy. O, masakra, co? Najgorsze jest to, że tutaj taka bieda, tam przepiękny Atlantyk, a co chwilę jakieś piękne hotele dla białasów. Te kontrasty są, powtarzam wam to setny raz, w Afryce olbrzymie i aż się nie da na nie czasami patrzeć. No sami spójrzcie, co tu się dzieje. Bieda aż piszczy. Hej! Bonjour, monsieur. Ça va bien? Photo? Come on, photo. Oszukam ich. <laughs> Merci beaucoup, guys. Merci beaucoup. Fajne dzieciaczki. Hello. <laughs> Hello. Hello, don't scare it. <laughs> No jak sami widzicie, bieda aż hula. Zaraz wam coś pokazuję. A patrzcie tu, może nie jakiś piękny hotel, ale ładny hotel, który na pewno nie mało kosztuje i Europejczycy muszą słono za ten hotel płacić. Tutaj kolejny, może nie jakiś super piękny, to jest guest house, a nie hotel, ale widzicie te kontrasty? A tu rozwalona fura i to biedne dzieci.
Le royaume des cieux est à eux. Donc on me dit, Mi tsɔfɔ mo ɖe akpɛ ba ɖe akpɛ vi wɛ. Xɔmɛvi mi ɖe yi. Hey, tɔgbo mi tɔn lɛ si nu wa yi mi tɔ. Xɔmɛvi mi ɖe yi. Mami si ɖe sagbo tɔ bo yi sɔ do nu bo sa. Xɔmɛvi mi ɖe yi. Mi ɖo na tu hwenu xɔ dagbo mi tɔn lɛ si hwenu xɔ da xɔmɛvi mi ɖe yi. Hey, huda xɔmɛvi mi ti tɛ bo ɖe adzogbe. Hey, yɛɖe Mawu mi tɔn yovo wɛ. Hey, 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 hey. Mawu mi ɖe lɛ tɔn mi wi wɛ. Hey, tasɔ eme mi nɔ yi kakpla mi yi nukɔn. Hey, mi ni kplɔ nu wɛ yi mi tɔn lɛ. Hey, do ayikugba mi tɔn ɖo dɔkun dzi. Hey, wɛzɔn da agbo mi tɔn lɛ xɔ kan bo hɛn ɖe ayi nú mi. Hey, ɛzɔn mi ɖo na tu tán. Hey, agbo mi tɔn lɛ si tán. Hey, daxɔmɛvi mi ɖe yi. Hey, mi lɔ Mawu mi tɔn bolo wɛ. Hey, hey, Mawu mi ɖe lɛ tɔn.
Dzień dobry, kochani, nowy dzień. Pojechaliśmy na śniadanko z Hedsonem, jego motorem. Zobaczcie, w jakim jesteśmy fajnym barze. Bar się nazywa Lion Bar, ale miejscowi na ten bar mówią Reggae Bar. Dlaczego reggae? Myślę, że widzicie. Wszędzie są barwy reggae. No i tubylcy tutaj sobie palą. Tutaj nasz Bob Marley oczywiście. Zobaczcie, jak to jest świetnie wszystko zrobione. Wszystko w kolorach reggae, dosłownie wszędzie. Każdy jeden stół, każde jedno krzesełko. Tutaj plakat Boba. Tutaj reklama Lion Bar. To jest fajne. Już wam pokazuję, co mamy na śniadanko. Jest przepyszne, już spróbowałem. Chłopaki już tam z połowę pewnie wcięli. No i oczywiście Zatoka Gwinejska, wiadomo. Nie jest to tradycjonalne jedzenie. Tradycjonalne, tradycyjne. Tu mam spaghetti z krewetkami i z żółtym serem. Przepyszne. Józek ma kuskus z tym samym sosem, z krewetkami i z serem. I Hedson, the big one rapa.
Yeah. Yeah. <clears throat>
Hedson ma to samo co Józek. Także tak, smacznego. Jest to przepyszne, koszt takiego dania 3 euro plus minus. Także drogo i niedrogo. Mieszkamy u Hedsona za darmo, także możemy sobie pozwolić na trochę lepsze jedzonko. Tak to wygląda. Nie wszyscy wiecie, Kuba nienawidzi owoców morza. Nigdy w życiu nie zjadłem nawet pół krewetki. Te krewetki są tak pyszne, że je wcinam jak szalony. Są naprawdę świeże i pysznie doprawione.
Get money, get money. It's bam, bam, bam. Hey, it's bam, bam. She wanna flick for the gram. Toda esa puta saben who I am, so she wanna take this beach on cam. Like, hold up. She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. Phone lines are better, I pull up. Yeah.
Papi te paga los biles, nada más que quiero ese culo. Prefiere.
Okej, słuchajcie, wróciliśmy z Reggae Baru, inaczej Lion Baru. Jesteśmy pod Hedsona domkiem. Tak jak wam obiecałem, idziemy do tej bardzo biednej zagrody. Zobaczcie, tam rybacy wyciągają sieci. Jest to tak ciężka praca, że kiedyś im pomagałem i naprawdę, uwierzcie mi na słowo, że czasami ta sieć wszystkich przewraca, bo fala idzie w drugą stronę. Dobra, wchodzimy na przypał, cicho. To jakaś mama z dzieciaczkiem. Bonjour mama! Bonsoir! Ja pierdzielę, jaka bida, ej, zobaczcie. Bonjour mama! Tutaj dzieciaczek się bawi. Bonjour monsieur! Ça va? Patrzcie, jaki ma tatuaż na czole z jakiegoś plemienia. Give me five. Bonjour monsieur. Ça va? Zobaczcie ten tatuaż. Haha. Merci beaucoup monsieur. Merci. Ale upierdzielony w piasku tutaj chłop śpi. Bonjour monsieur. C'est pas problème kamera? Merci beaucoup monsieur. Ale bida, co? Zobaczcie. Niesamowite. Merci beaucoup monsieur. Okej, słuchajcie, tym jakże biednym akcentem kończymy ten odcinek. Bonjour mama. Tutaj mama z cycami na wierzchu. Będę musiał zaretuszować. Nie wiem, czy ją widzicie. Generalnie rzecz biorąc, piersi w Afryce z Józiem widzieliśmy tyle, że mamy już dość chyba na całe życie. <laughs> Poważnie wam mówię. No, tak to wygląda. Okej, kończymy ten odcinek. Przepięknie wam dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek z Beninu. Trochę tych odcinków będzie. Jeszcze raz dziękujemy razem z Józiem. Trzymajcie się, do następnego.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the record, yeah. For the record, yeah. For the record, for the record, for the record. Been a little too nice to y'all.